Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy. To oczywiście kolejny odcinek Subnautica. Wracamy do budowy mojego portu wejściowego, mojego garażu dla Posejdona. Pomiędzy odcinkami zebrałem sobie tonę tytanu. Mam nadzieję, że starczy mi to na budowę mojego garażu. Wyjdźmy sobie na zewnątrz. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od budowy drabin pomiędzy moimi korytarzami, po jednej i po drugiej stronie. Będę chciał zbudować po prostu integralną ścianę, która bardziej wygląda jak ściana, a nie po prostu pływające kawałki metalu. Zdaję sobie sprawę, że każda drabina w tym momencie odbiera minus trzy integralności mojej bazy, więc będę musiał budować wzmocnienia. No i tak jak powiedziałem, minus trzy, czyli w tym momencie szesnaście. Mam nadzieję, że uda mi się zbudować wszystkie po tej stronie, zanim moja baza zacznie się rozpadać. Jeżeli moja baza zacznie się rozpadać, w tym momencie niestety zaczynają pojawiać się wyłamy w moich korytarzach, zaczyna nalewać się do środka woda. Tego oczywiście byśmy nie chcieli, przynajmniej na razie. W pewnym momencie będę chciał przetestować, jak to wygląda, czy jestem w stanie w jakiś sposób usunąć tą wodę, czy po prostu raz zalana baza musi zostać opuszczona i musimy wybudować nową. No i cóż, integralność bazy minus dwa. Zacznijmy dodawać wzmocnienia, na przykład jedno tutaj. Zaczynam słyszeć zgrzyty. Wydaje mi się, że będę chciał zebrać sobie spawarkę. No i cóż, to było na tyle, jeżeli chodzi o tytan. Spokojnie mogę dodać sobie same konstrukcje drabin po tej stronie, a następnie wypełnić je, kiedy przyniesiemy więcej tytanu. Jedna tutaj. Nie mogę? Dlaczego? Nie do końca rozumiem, dlaczego nie jestem w stanie włożyć tutaj drabinę. To co?
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Nie do końca rozumiem, dlaczego nie jestem w stanie wstawić tutaj drabiny i czym jest ten kawałek czegokolwiek tutaj. Nie jestem w stanie tego usunąć. Czy jestem w stanie usunąć cały korytarz i włożyć nowy? Wygląda na to, że nie. Cóż, spróbujmy zebrać więcej tytanu, połączyć tamtą dolną partię i zobaczymy, czy uda mi się w tym momencie coś zrobić z tym. Tak jak mówiłem, pomiędzy odcinkami zebrałem sobie naprawdę tonę tytanu, mam cztery pełne szafy, więc mam nadzieję, że wystarczy nam na cały odcinek. Pozostawiam w inwentarzu trochę szkła, w razie gdybyśmy chcieli budować jakiegoś rodzaju włazy. Zbudujmy na początek tą drabinę.
Okej, drabina została wykończona. Co z tobą? Jak na razie niewiele. Usuńmy tą konstrukcję. Czy jestem w stanie usunąć? Wygląda na to, że tak. Włóżmy nowy korytarz. Mam nadzieję, że był to tylko zbagowany korytarz i w tym momencie będę w stanie to wszystko połączyć. Okej, jest drabina. Wszystko chyba wraca do normy. Zanim jednak zacznę budować wyżej, zbudujmy sobie kilka wzmocnień tutaj. Na wszelki wypadek, żeby moja baza nie rozpadła się podczas budowy. Może jeszcze jedno. W tym momencie pozostało mi kilka kawałków tytanu, może zbudujmy jeszcze jedno wzmocnienie tutaj. To tak czy inaczej będzie nam potrzebne na przyszłość. No i cóż, kontynuujmy budowę moich drabin. Cały czas będę chciał zwracać uwagę na integralność mojej bazy, ponieważ tak jak mówiłem, ostatnie czego chcę to w tym momencie
Emergency. Ten seconds of oxygen remaining.
zbudować moją bazę, a następnie dowiedzieć się, że nie jestem w stanie w niej zamieszkać, ponieważ została zalana wodą. Pozostało mi jeszcze kilka drabin do zbudowania. Następnie spróbujemy wejść do środka, zobaczyć jak to wygląda. Czy jestem w stanie po nich chodzić? Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tytan. Po raz kolejny nie jestem w stanie wstawić drabiny tam, nie wiedzieć czemu. Być może będę musiał wymienić także ten element. Kolejną rzeczą, którą będę chciał wymienić, jest poprzeczka górna, którą zmienię w litery T, które będą wyglądały dokładnie tak samo jak boki, ponieważ w tym momencie poprzeczka górna nie do końca pasuje. No i tak, zdecydowanie taka ilość tytanu wystarczy. Jedna szafa opróżniona, weźmy jeszcze jedną. W tym momencie mam przy sobie dwa tanki powietrza, ponieważ strasznie denerwujące było wychodzenie na powierzchnię praktycznie co kilka sekund. Dokończmy to. The fuck? Okej, nie do końca wiem, czym jest ten kawałek. Rozumiem, że zniknął po zbudowaniu tego. Spróbujmy wybudować jeszcze jedną drabinę. Wygląda na to, że nie jestem w stanie stawiać makiet od tak. Muszę budować jeden kawałek po drugim. W tym momencie, tak jak powiedziałem, wymieńmy sobie tą poprzeczkę na litery T, które sprawią, że to wszystko będzie wyglądało w miarę podobnie.
Następnie ty oraz ty. Na szczęście dodawanie kolejnych paneli to w tym momencie jest tylko minus jeden dla integralności mojej bazy, więc nie jest to duży problem. Wydaje mi się, że wzmocnienia, które dodaliśmy na początku, raczej pozwolą nam budować praktycznie przez cały odcinek. No i cóż, moi drodzy, mamy moją bramę wejściową. W tym momencie pozostaje jeden problem. Nie do końca wiemy, w jaki sposób mógłbym zaparkować oraz na jakiej wysokości. To rozwiąże poprzeczka w tym miejscu, która będzie pod wodą. Zbudujemy ją sobie gdzieś tutaj. Następnie dodamy okno na samym środku, które pozwoli mi niejako celować w nie podczas parkowania. Wydaje mi się, że cztery w dół będą ok. Czyli gdzieś tutaj skręt w lewo. Następnie jeden tutaj. Tym razem w prawo. Dwa pojedyncze korytarze. A następnie litera T na środku z oknem. O ile dobrze pamiętam, mam w tym momencie w moim inwentarzu trochę szkła, więc powinienem być w stanie wybudować sobie okno. Nie, nie chcę włazu, chcę duże, majestatyczne okno. Na początek wejdźmy do środka, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Jak na razie coś porasta w mojej bazie, usuniemy to już za chwilę. Przejdźmy na samą górę. Niestety w grze nadal pozostaje efekt przechodzenia przez wody, mimo to, że jesteśmy wewnątrz bazy. No i cóż, teoretycznie jesteśmy w górnej poprzeczce, zejdźmy na dół. Nie do końca schodzenie jest proste. Mamy nasz korytarz, mamy nasze okno, przez które, tak jak powiedziałem, widzimy naszą łódź. Spróbujmy zaparkować w sposób, w jaki chciałem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie uderzę w nic, nie zniszczę mojej bazy. Dobra, zdecydowanie ta roślina musi odejść. Wyjście, wyjście, okej, na samym środku.
Kolejną rzeczą, którą zrobię, będzie, tak jak powiedziałem, nóż oraz usunięcie tego czegoś, ponieważ jest strasznie denerwujące podczas schodzenia z drabiny. Pytanie brzmi, gdzie w tym momencie jest mój nóż? Nie ukrywam, że zrobi się tutaj straszny bałagan. W momencie, kiedy przenosiłem praktycznie wszystko, jest nóż, mam też beacon, który mógłby mi się przydać. Mógłbym go teoretycznie postawić gdzieś w moim oknie, co dodatkowo sprawiłoby, że wiedziałbym, gdzie celować. Spróbujmy zaparkować. No i cóż, tak jak powiedziałem, może delikatnie wytyłujmy. Zobaczmy, jak w tym momencie wygląda wyjście z naszej bazy. Okej, wyjście jest niestety trochę dalej, nie jestem w stanie zaparkować pod nim. Wydaje mi się, że zamienimy sobie ten właz na wyjście gdzieś tutaj. Usuńmy właz. Dodajmy pojedynczy kawałek korytarza. Następnie właz na jego górze. Czy jestem w stanie zbudować fundamenta w tym miejscu? Wyglądałoby to zdecydowanie lepiej, gdyby ten korytarz był trzymany przez fundamenta. Okej, jestem w stanie. Nie wiem, czy one będą miały filary. W tym momencie niestety nie. Ale cóż, wydaje mi się, że wygląda w miarę okej. Gdzieś tutaj będę w stanie też położyć mój generator, ponieważ moja baza potrzebuje generatora. Być może tutaj jest idealne miejsce. Jak na razie jednak zbudujmy mój właz. Zobaczmy, jak moja łódź podwodna wygląda z zewnątrz. Okej, usuńmy to coś. Chyba nie jestem w stanie zrobić tego, a jednak jestem w stanie zrobić to z zewnątrz. Serio? Okej, w końcu padło. Zjedzmy sobie to wszystko, ponieważ moja postać zaraz umrze.
Vital signs stabilizing.
Wejdźmy na górę, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Nie do końca pamiętam, na którym poziomie znajdował się korytarz. Okej, jest bardzo interesująco. Ktoś żyjący na bazie może obserwować, kto w tym momencie dokuje do naszej bazy. Wyjdźmy na zewnątrz, no i cóż, zastanówmy się, co robimy dalej. Tak jak powiedziałem, w tym momencie będę chciał zamienić mój dok w garaż. Zanim to jednak zrobimy, dodajmy sobie generator. Nie do końca pamiętam, co potrzebuję do budowy generatora. Cztery kawałki tytanu, okej. Nie będę się kłócił, zbudujmy go powiedzmy gdzieś tutaj.
Generator ma w tym momencie dwie baterie. Zakładam, że nie muszę ich wymieniać, skoro jest to generator, który generuje energię w jakiś sposób. Dobra, olejmy mój generator. Skupmy się w tym momencie na budowie. Tak jak powiedziałem, będę chciał zamienić moją bramę wejściową niejako w garaż. Żeby to zrobić, będziemy musieli delikatnie wydłużyć wszystkie moje korytarze. Powiedzmy o jeszcze jeden. W tym momencie zakryję to moją łódź podwodną do tego niebieskiego pasa. Dodatkowo, jeżeli starczy mi tytanu, będę chciał zbudować ścianę tylną, totalnie zamknąć mój garaż. Na początek może zbudujemy barierę w tym miejscu oraz gdzieś na górze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli wyjdzie ok, dodam więcej barier. Na razie jednak skupmy się na budowie większej ilości korytarzy. Będą to pojedyncze korytarze,
Emergency. ten seconds of oxygen remaining.
nie łączone ze sobą, czyli niejako wystające kawałki. Zobaczmy, jeden tutaj, jeden tutaj i tak dalej. Nie jestem do końca pewien, jak będzie to wyglądało. Mam nadzieję, że w miarę ok. Jak dotychczas nie próbowałem tego budować, więc być może w kolejnym odcinku spotkamy się z usuniętymi tymi prętami, ponieważ mi się po prostu nie spodobają. Zaczyna brakować mi tytanu, więc będę musiał wybrać się do mojej łodzi. Jak na razie jednak powstawiam wszystkie makiety. Nie do końca chcę tutaj zakręt bądź korytarz pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Teoretycznie zakończenie mojego garażu ścianą ma sens. Nie chcemy, żeby ktoś przez przypadek po prostu wjechał w naszą bazę, chociaż z drugiej strony te korytarze będą połączone z bazą główną w jakiś tam sposób, więc jeżeli ktoś zniszczyłby któryś z tych korytarzy, to tak czy inaczej baza zostałaby zalana. Więc cóż, wydaje mi się, że pozostawimy to w miarę w taki sposób. Wejdźmy na Posejdona, zbierzmy więcej tytanu, następnie spróbujmy wypełnić wszystkie te korytarze. Więcej tytanu. Teoretycznie mogę wyrzucić to całe szkło, ponieważ w tym momencie nie jest mi potrzebne. Wybudowałem już okno, które chciałem, raczej nie będę budował w tym momencie więcej włazów. Zacznijmy wypełnianie od samego dołu.
Wydaje mi się, że po samej budowie oddalimy się gdzieś dalej, zobaczymy, jak to wygląda z odległości. Integralność mojej bazy sama w sobie spada, więc będę musiał dodać jeszcze kilka wzmocnień. Pozostało mi jeszcze kilka kawałków tytanu. No i cóż, integralność bazy minus jeden. Zaczynają się uszkodzone panele, więc wracam bardzo szybko na moją łódź podwodną, zabieram więcej tytanu, zbudujemy więcej wzmocnień. Mam nadzieję, że w międzyczasie moja baza nie zostanie zalana. W razie czego będziemy musieli wrócić, a następnie użyć spawarki, prawdopodobnie naprawić moją bazę, mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, skończmy to. Następnie zbudujmy wzmocnienia. Plus dwa. Plus dziewięć. Zbudujmy kolejne dwa po drugiej stronie. Mam wystarczającą ilość tytanu do zbudowania tego. Gdzieś w okolicy kręci się gaspod, co trochę mi się nie podoba.
Warning, severe calorie deficiency detected.
Ups. Okej, to może być problem.
Internal organ damage detected.
O ile mi wiadomo, mam gdzieś tutaj jedzenie.
Vital signs stabilizing.
Żyję spokojnie. No dobra, wracajmy do pracy. O ile dobrze pamiętam, stworzyliśmy kilka wzmocnień po drugiej stronie, stwórzmy kolejne kilka tutaj. Na wszelki wypadek wejdźmy na pokład mojej bazy, zobaczmy, czy nic nie zostało zniszczone. Może weźmy sobie spawarkę na wszelki wypadek, gdyby były jakieś problemy. Okej, spawarka, spawarka. Mamy jedną tutaj, dodatkowo weźmy sobie od razu tytan. No i cóż, mój garaż zaczyna przypominać wielkiego kolosa.
Aż prosi się, żeby dodać kolejne wzmocnienia tutaj, jednak jak na razie będę chciał się skupić na innych rzeczach. Wejdźmy na pokład bazy, zobaczmy, czy nic nie zostało zalane podczas tej małej katastrofy. Okej, wygląda na to, że żadnych zniszczeń. Nie widzę żadnych popękanych ścian. Ani nic takiego. Wydaje mi się, że zniszczenia pojawiłyby się najpierw na pierwszym poziomie. Więc wróćmy na zewnątrz, skupmy się na samej budowie. Tak jak powiedziałem, będę chciał zbudować kolejne przynajmniej dwie bariery ograniczające. Powiedzmy jedną tutaj, bądź na samej górze, jedną na samym dole. Jest to bardziej, żeby dodać wyglądu naszej bazie niż jakiejkolwiek integralności. No ale cóż, musimy dbać o wygląd naszej bazy. Może dodajmy jeden tam, drugi tam. Oryginalnie chciałem połączyć ze sobą te ściany, jednak okazało się, że nie jestem w stanie obracać moich korytarzy w kształcie T wertykalnie. Jestem w stanie budować tylko i wyłącznie horyzontalnie w tym momencie. Dobra, spróbujmy zbudować kawałek tutaj, kawałek na samym dole. No i cóż, jeżeli zbudowaliśmy tak ogromny garaż, wydaje mi się, że będziemy musieli zbudować naprawdę dużą bazę. Zdaję sobie sprawę, że zbieranie tytanu trochę potrwa. Nie jestem do końca pewien, czy odcinki w tym momencie będę w stanie wypuszczać co dwa dni, czy będą pojawiały się troszkę rzadziej, być może co trzy dni. Zbudujmy kolejne wzmocnienie gdzieś tutaj. Nie chcę zbudować tego na najniższym poziomie, ponieważ w tamtym miejscu będę potrzebował korytarze wychodzące do samej bazy. Momencik, to nie to. Okej, nie do końca w tym miejscu. Delikatnie zagapiłem się, patrząc na jakiegoś rodzaju analizator, który w tym momencie został dodany do mojego fabrykatora. Mamy analizator fragmentów, który mieliśmy zawsze, oraz w tym momencie mamy analizator gatunków. Nie do końca wiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że obadamy to sobie w kolejnym odcinku. Zbudujmy jeden zakręt tutaj, kolejne dwie poprzeczki w tym miejscu.
No i cóż, moi drodzy, garaż dla naszego Posejdona został ukończony. Zobaczmy, jak on wygląda z daleka. Zdecydowanie duża, silna konstrukcja.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Posejdon zdecydowanie będzie bardzo szczęśliwy, dokując w takim miejscu. No i cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!